Cześć, z tej strony Nitek. Pobawimy się dzisiaj w unboxing. Podobno ludzi to jara, więc myślę, że może sprostam waszym oczekiwaniom. Trochę się denerwuję. Nigdy wcześniej tego nie robiłem, no ale pierwsze koty za płoty. Paczka ta cały dzień leżała przede mną w pracy, więc weźcie pod uwagę, ile musiało mi kosztować, żeby jej nie otworzyć. No widzicie tutaj standardowe tekturowe opakowanie. Tasiemka z logiem firmy, od której gdzie kupiłem ten tytuł. Reklama Tomb Raidera, mogę o nim wspomnieć, bo to dobra gra, więc myślę, że Wam też się spodoba. Do unboxingu standardowo mamy nożyczki, rękawiczek gumowych nie ma, gdzieś widziałem kogoś, kto w tych rękawiczkach te pudełko otwiera, ale trochę bez sensu. No, tajemnica zaraz się rozwiąże, bo generalnie nikomu nie mówiłem, co jest w tym kartonowym pudełku. Natomiast zaraz Wam to pokażę. Przejdźmy jednak do otwarcia pudełka. Z pełną gracją moje zręczne paluszki radzą sobie z taśmą i nożyczkami. O, dane teleadresowe prawie Wam pokazałem. Niefortunnie nie ściągnąłem tego z pudełka, ani nie zasłoniłem, więc zrobię to teraz. Sklejenie naklejek to druga frajda chyba po folii bąbelkowej, zgodzi się z tym każdy. Chaosu można trochę narobić, uciechy to teraz daje. Druga tasiemka. Połowa drogi za nami. O, jeszcze trzecia. Proszę bardzo. Co tu ciekawego mamy? Więcej kartonu. Paragon. I proszę. Resident Evil 6. Na komputer osobisty PC. Ze względu na to, że pewnie na konsolach jest straszną hałą. Nowość za 79,99. No generalnie w sklepie, w którym to zamówiłem, jest tańsza. Mając jeszcze kod 40% zniżki zadziałał, jest jeszcze tańsza. Myślę, że warto. Sprawdźmy, co jest w pudełku. Generalnie cały ten unboxing pomyślałem, że fajnie będzie zrobić, bo wszyscy kupujemy teraz klucze, łącznie ze mną. Nauczyłem się, no oczywiście jest to wygodniejsze, a natomiast no korzystniej, ekonomia była korzystniejsza dla zakupu Residenta w wersji pudełkowej. Na wersji limitowanej nie ma. Dodatki przyszły mailem, ale kodu na dodatki Wam nie będę unboxował, ze względu na bez sensu byłoby Wam otwierać maila i pokazać Wam jego treść. No myślę, że byłoby też swoją drogą też ciekawe. W środku standardowo płyta, dwie płyty nawet, wkładki niehigieniczne, płyty, proszę serdecznie. Tak jest, płyty wyglądają. Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, to już prawie nie ta epoka. Tutaj ładnie, bez rys. Prawie z Battlefielda trójkę dostałem porysowanego, więc warto zawsze sobie to sprawdzić. No, kampania graczy, czyli kolejna możliwość naciągnięcia mnie na zniżkę w sklepie. Myślę, że skuteczna. No jest też kod, książeczka, no kod aktywacyjny, no Steamowy.
Książeczka składająca się dosłownie z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu stron. Nic ciekawego, rozkład przycisków. To już standard w dzisiejszych czasach, że te instrukcje są beznadziejne. Kodzik tutaj, proszę Państwa, kodzik jest. Resident Evil 6. Myślę, że może niedługo coś o tym poczytacie. Coś więcej niż na tej okładce. Okładka biedna, nie ma już nadziei. Nie wiem, czy nie ma nadziei dla tej gry, czy dla mnie. Okaże się. To by było na tyle. Mówiły do Was ręce Nitka. Myślę, że kiedyś się jeszcze może zobaczymy, chociaż pudełek często nie dostaję, ale może coś nad tym pomyślimy. No to by byłoby tyle. Tajemniczy unboxing został zakończony. Do przeczytania.